Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i oczywiście zachęcam do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym filmem, a dzisiaj jest dla mnie bardzo ważny i w sumie wielki dzień, ponieważ to właśnie dzisiaj zaczynamy się pakować i już niebawem czeka nas przeprowadzka. Właściwie właśnie się dzisiaj zaczyna, tak konkretnie to jutro będziemy wszystko rozwozić, ale właśnie chciałam Wam pokazać, co kupiłam w Ikei, jeśli chodzi o właśnie rzeczy do domu, bo za chwilkę mój mąż już to wszystko zawozi, a ja będę tam jakieś drobnice pakowała, co będziemy jutro właśnie przewozić, także nadeszła ta chwila. Jeszcze niedawno, no kilka miesięcy temu mówiłam Wam o tym, że kupiliśmy dom, e, że to wszystko się dzieje, pokazałam Wam etapy, no a teraz już e, przeprowadzka za pasem, także naprawdę cieszę się, że ten czas już zleciał i za chwilkę będziemy się cieszyć nowym e, naszym domkiem, także naprawdę super. A ostatnio zrobiłam sobie listę e, zakupów, e, jakie właśnie muszę zrobić w Ikei i trochę tego się uzbierało. Co prawda jestem trochę zawiedziona, bo nie było tam między innymi słoików, e, które chciałam kupić, pojemników, także wiecie, trochę sobie te zakupy uzupełniłam na przykład Agatą, więc Wam wszystko pokażę. E, także no co, lecimy z zakupami z Ikei. I oczywiście oprócz rzeczy do domu będzie tu troszkę rzeczy dla naszej córeczki. E, Ciężko by było ten temat ominąć. E, I tutaj mam <laughs> najbliżej, więc Wam pokażę takiego fajnego misia. E, On kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak, dziesięć złotych. I jak widzicie, jest biało-czarne pasy. Właśnie w takie kolory, czyli takie kontrastowe, bardzo dobrze widzą, em, bardzo dobrze. To są pierwsze kolory, jakie widzą noworodki, więc też chciałam, żeby taki misiu gdzieś tam był w zasięgu. Tym bardziej, że jest taki mięciutki, bawełniany, on się, zobaczcie, rozkłada jak taki ręcznik w sumie. Więc wypiorę go i będzie to na pewno misiu, który się pojawi w pokoju u naszej córy. I tak samo zdecydowałam się na dwie półeczki drewniane. Pokażę Wam na zdjęciu, jak one wyglądają i bardzo mi się podoba właśnie to, że tutaj można położyć książki, można też tą półkę użyć jako wieszak, wystarczy, że powiesicie go odwrotnie. Więc ja mam również zamiar właśnie w ten sposób go, tą półkę używać, tylko chcę ją pomalować na biało, więc nie będę jej dzisiaj zabierała do domu, tylko mm, najpierw ją pomaluję. Tutaj oczywiście macie nazwę Bekvam, tak się ta półeczka nazywa i kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Ja wzięłam takie dwie półki, bo jakoś tak jedna chyba raczej wyglądałaby trochę smutno w tym dużym pokoju. I następnie kupiłam dla naszej córy lampę. Co prawda wcale nie miałam zamiaru kupować tam lampy, Ale tak sobie pomyślałam, że w sumie nie mamy tam właśnie nic do zawieszenia. A ta lampka naprawdę jest bardzo ładna i kosztowała sześćdziesiąt złotych. Jest to taka wersja Kult i właśnie patrzę, że my mamy w sumie bardzo podobną w naszej sypialni, tylko mniejszą. Ta jest naprawdę dosyć duża, no ale mamy tam jedno to wyjście takie, wiecie, prądu i tak dalej, więc taki duży klosz jak najbardziej miło widziany. On jest w kolorze białym i oczywiście kupiłam do tego też taką końcówkę oraz kabel do zamontowania, bo jakby to się kupuje osobno, a za to nie wiem ile dałam, może piętnaście złotych, więc myślę, że tanio jak za taki zestaw, a już lampkę będziemy mieć, zawsze ją można kiedyś zmienić. I właściwie jak możecie widzieć, jest um, dużo tych rzeczy takich typowo właśnie do pokoi i tak dalej, bo wiecie, my się nie organizujemy na nowo, my już bardzo dużo rzeczy mamy w domu, typu talerze, e, nie wiem, jakieś sprzęty kuchenne, e, stoły, meble, więc my tak raczej, wiecie, kupujemy to, czego nam po prostu brakuje. I następnie pospisywałam sobie właśnie parę rzeczy dla małej, między innymi taką matę wodoodporną do łóżeczka. To jest mata len siedemdziesiąt na sto centymetrów i kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. I tak samo kupiłam zestaw prześcieradeł bawełnianych, również dla naszej córy. To jest sześćdziesiąt na sto dwadzieścia, również się nazywa len i tutaj macie w środku dwie sztuki i w kolorze białym wzięłam dla niej. I następnie kupiłam organizery i tak sobie wymierzyłam <laughs> szuflady i mam nadzieję, że właśnie będą one pasowały i jeden otworzyłam, żeby Wam pokazać. Tak one wyglądają. To jest, zaraz Wam powiem, jak one się nazywają. Nazywają się Stuk i to jest dwadzieścia na trzydzieści cztery centymetry i to są takie fajne organizery, w których chcę dla naszej córy ułożyć śpioszki, pajacyki, body z długim rękawem, z krótkim, wiecie, tak sobie wszystko fajnie posegregować, żeby ta obsługa noworodka, taka początkowa, była nam jakby trochę łatwiejsza. No wszyscy chyba tak robią, że te malutkie ubranka segregują właśnie w takich pojemnikach, bo są one takie tycie, że no ciężko byłoby to wszystko po prostu wrzucić do szuflady. Także ja kilka kupiłam takich opakowań. Okej, i jeśli chodzi dalej o organizację, to jest chyba moim ulubionym zresztą tematem, ja bym mogła same pudełka <laughs> kupować. Jest to takie pudło, jak widzicie, dosyć płaskie, ale które chciałabym również włożyć do szafki. I wzięłam je dlatego, że jest przezroczyste, czyli wszystko będzie tutaj widać, co włożę. Czy jakieś butelki na później, czy jakieś nowe smoczki, czy cokolwiek będziemy mieli tak do schowania, ale będziemy po prostu widzieć co i jak. To nam się oczywiście przyda. Wzięłam takie pudełka dwa, jedno sobie ustawię na drugim i jak mi po prostu się sprawdzi, to jeszcze sobie dokupię. One bodajże kosztowało osiem złotych i pięć złotych e, pokrywka. I one się nazywają Samla. Tych rozmiarów, e, tych pojemników jest naprawdę e, cała masa, a są bardzo, bardzo przydatne. I lecimy dalej. E, kupiłam również dla nas wieszaki i to są te najzwyklejsze, ch-, chyba powiedziałabym kultowe wieszaki z Ikei, e, które kosztują cztery złote za cztery sztuki. Dalej kupiłam taki duży pojemnik, e, to jest właściwie śmietnik, który kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, e, ale w środku, tutaj jest wa-, właśnie taki rysunek z pomysłem na wykorzystanie, są takie trzy pojemniki, które zawieszacie na przewijak i tutaj możecie sobie włożyć pampersy, olejki, jakiś krem, cokolwiek, e, używacie. Także jest to taka fajna rzecz, która zdecydowanie ułatwi pielęgnację, szczególnie na przykład w nocy. E, tutaj zawieszacie sobie tutaj tą końcóweczkę, tutaj jest taki fajny haczyk. E, no tutaj mamy po prostu śmietnik. Tutaj widzę, że w zestawie jest jeszcze coś takiego, to jest chyba do powieszenia śmietnika, o ile się nie mylę. Także za dwadzieścia dziewięć złotych właśnie taki komplet trzech pojemników plus śmietnik, więc myślę, że jak najbardziej na pewno się przyda, e, przy opiece nad maluszkiem. E, I dla naszej córki, <laughs> to chyba jest najwięcej rzeczy dla naszej córki, no ale tak bywa. E, kupiłam taki ochraniacz, e, czekajcie, to, to się, nie, to się nie nazywa ochraniacz, e, to jest generalnie do przewijaka taka miękka mata, ją się pompuje, e, i przewija się na tym maluszka. I żeby to nie było takie sztywne, bo to jest generalnie plastikowe, em, to kupiłam właśnie, em, matę, pokrowiec, e, na przewijak. Może nie jest on kolorów, jakim się najbardziej podobają, ale szczerze nie było żadnego fajnego wyboru, więc po prostu zdecydowałam się na taką, bo ona jest w idealnych rozmiarach, co właśnie, e, ta mata. I chyba te rzeczy, czekajcie, mam gdzieś paragon, to Wam powiem od razu, ile to kosztowało, bo może będziecie ciekawi. Ok, więc ta, ten pokrowiec kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, e, a ta podkładka z kocem kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. Także mam nadzieję, że wszystkie ceny Wam powiedziałam. E, no i moi drodzy, z Ikei to by były wszystkie zakupy, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze pokażę Wam jedną rzecz z Biedronki, z Netto i parę rzeczy, których nie dostałam właśnie, em, w Ikei z, e, Agaty. I zaczniemy od Netto, bo były tam ostatnio bardzo fajne, e, deski do krojenia. Ja już się długo czaiłam na bambusowe deski, a w Netto był zestaw trzech desek za osiemnaście złotych, także naprawdę warto. Pokazywałam Wam je na moim Instagramie. Jak chcecie o takich promocjach wiedzieć na bieżąco, to oczywiście zaglądajcie, e, bo tam Wam od razu właśnie wstawiłam zdjęcie, także mała, średnia i duża. Jak dla mnie rewelacja, bo niekiedy za piętnaście złotych możecie tylko na przykład taką dużą kupić, więc na pewno nam się sprawdzi. I teraz <laughs> dosyć duża rzecz z Biedronki.
I jest to, o Jezus, zestaw takich siedmiu ramek. Siedmiu? Tak, siedmiu ramek w takim kolorze drewnianym. On w Biedronce kosztował chyba pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i będą się idealnie nadawały na przykład nad komodę, na korytarz, gdziekolwiek. Ja kocham zdjęcia, wywoływać zdjęcia, w ogóle no takie wspomnienia w formie zdjęć są dla mnie absolutnie ważne, więc będziemy na pewno tutaj mieli bardzo, <laughs> bardzo dużo różnych zdjęć. Te ramki są o tyle fajne, że je można nie dość, że powiesić, to można je postawić, bo mają nóżkę, więc rewelacja. I właśnie, nie dostałam w Ikei żadnych pojemników na mąkę, na makaron, na ryż, chociaż szukałam ich, spisałam sobie i były dostępne w momencie spisywania, a na miejscu już ich nie było, więc zajechałam do Agaty i okazało się, że mają tam bardzo fajną promocję na e, szklane pojemniki do przechowywania żywności. O tyle, że jest plastik, który też ma jakieś tam, wiecie, testy, że ten plastik nie jest, nie wydziela jakichś tam szkodliwych e, składników i tak dalej, ale jednak e, szkło to jest szkło, szkło jest o wiele bardziej czystsze, higieniczne, więc bardzo się cieszę, że natrafiłam na tą promocję. I w Agacie kupiłam właśnie różne słoiki do przechowywania makaronu, ryżu, mąk i płatków, no różnych takich rzeczy. My będziemy mieli w kuchni ten system cargo, który Wam pokazywałam w ostatnim filmie z aktualizacji domowej. W tym cargo chciałabym wszystko mieć po prostu w pojemnikach. Teraz też tak mam, ale nie wszystko właściwie jest w pojemnikach. A w nowym domu już chcę, żeby wszystko było fajnie poukładane, posegregowane, a nie, wiecie, w papierowych torebkach albo foliowych. Więc tak, zmęczyłam się. E, więc te słoiki były w różnych cenach. Myślę, że tam na przebitkach widzieliście, ile kosztowały, bo teraz to w sumie nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, nie pamiętam. E, wyciągnę Wam jeden, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Więc to jest największy e, słój z tych, jakie kupiłam i to jest dziewięćset sześćdziesiąt mililitrów i ma taką piękną pokrywkę bambusową. Tak, bambusową, oczywiście jest ze szkła. E, tu się na początku bardzo ciężko otwiera, bo to się o, zasysa. E, tutaj jest taka guma, która też właśnie zapobiega wysychaniu produktów. No naprawdę bardzo fajny słoik i to jest akurat ten, który był dostępny w możliwie największym rozmiarze. W ogóle bardzo zdziwiło mnie to, że w Agacie nie pakują takich rzeczy w torbę. Pierwszy w taką, wiecie, jakoś, w jakieś zabezpieczenie. Pierwsza się z tym spotkałam. A słuchajcie, kupowałam tych słoików, żeby wam nie skłamać, z dwadzieścia mam tutaj, myślę, że dwadzieścia. Nie było mi lekko to pakować, więc bardzo się zdziwiłam. Dajcie mi znać, czy tak jest, że Panie w kasie mogą sobie na przykład siedzieć i naprawdę siedzieć, patrzeć i, i każdy sobie klient sam pakuje, nawet jeśli kupuje dwadzieścia pięć słoików. Nie wiem, ile ja to pakowałam, ale z piętnaście minut na pewno. No nie było to lekkie ani przyjemne, tym bardziej w moim stanie, więc bardzo się zdziwiłam, bo wiecie, gdzie nie pójdziecie do Home and You czy gdziekolwiek, to zawsze każdy głupi kubek Wam panie pakują w torebkę, w papier jakiś taki tekturowy, żeby to nie pękło, a tutaj nic. No ale to nie pierwszy raz z Agatą mamy jakoś tak dziwnie. Następnie właśnie kupiłam kilka takich maleńkich słoików do na przykład sezamu, nie wiem do czego tam jeszcze, do wiórków kokosowych. Jakieś tam rzeczy sobie pospisywałam i wzięliśmy taki również rozmiar średni do różnych właśnie. I w Agacie zdecydowałam się również na taki duży pojemnik na makaron do spaghetti. Już dawno, <laughs> dawno chciałam taki pojemnik. Nie chciałam już makaronu trzymać w plastiku. On również jest szklany, również ma taką pokrywkę, ale już nie jest tam, z tamtej serii, bo tam, z tamtej serii nie było takiej wielkości. I wzięłam również miski do miksowania, bo nasze nam już totalnie popękały. I wzięłam w końcu również te z Agaty chyba za dziesięć piętnaście złotych, bo wzięłam dwa rozmiary. Co ważne, w Ikei również tego nie było, to znaczy miski były, ale jak zwrócicie uwagę, one w środku mają wymiary, czyli pół litra, litr, a niestety te z Ikei nie miały nic napisane. A powiem Wam szczerze, że to jest mega ułatwienie przy gotowaniu. Nie musicie brudzić kolejnych misek, tylko wsypując na przykład wodę, nie wiem, mąkę, mleko, macie od razu tutaj napisane ile litrów w środku. Szkoda, że jeszcze nie ma połówek, ale w sumie połówki to samemu będzie się jakby będzie bez problemu widać. Powierzchnia jest tutaj antypoślizgowa, więc w ogóle rewelacja. Szkoda, że jeszcze nie było mniejszej, ale na pewno nam się będą przydawały. I to były wszystkie zakupy, jakie zrobiłam w Ikei, w Agacie, w Netto do domu. Myślę, że właściwie prawie wszystko mamy, jakieś tam drobnice mi zostały do zakupienia. Na pewno parę rzeczy do pokoju małej, więc jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście subskrybujcie kanał, wtedy żaden film Was nie ominie, a my widzimy się na pewno już niedługo w kolejnych filmach, może już nawet będzie to film z nowego domu, tak myślę. Nie wiem, zobaczymy, ale na pewno się niedługo zobaczymy, także do zobaczenia, pa pa.